Oficyna Literacka Noir sur Blanc przedstawia Charles Bukowski, Kobiety. Przełożył Lesław Ludwik. Czyta Andrzej Blumenfeld. Miałem pięćdziesiątkę na karku i od czterech lat nie byłem w łóżku z kobietą. Nie miałem żadnych przyjaciółek. Kobiety widywałem jedynie na ulicy lub w innych miejscach publicznych, lecz patrzyłem na nie bez pożądania, z poczuciem, że nic z tego nie będzie. Onanizowałem się regularnie, ale myśl o jakimś związku z kobietą, nawet nie opartym na seksie, była mi obca. Miałem nieślubne dziecko, sześcioletnią córkę. Mieszkała z matką, a ja płaciłem alimenty. Dawno, dawno temu byłem żonaty. Miałem wówczas trzydzieści pięć lat. Małżeństwo przetrwało dwa i pół roku. To ona się ze mną rozwiodła. Tylko raz w życiu byłem zakochany. Moja miłość zmarła z powodu przewlekłego alkoholizmu w wieku czterdziestu ośmiu lat. Ja miałem wtedy trzydzieści osiem. Moja żona była ode mnie o dwanaście lat młodsza. Chyba też już nie żyje. Chociaż nie mam pewności. Przez sześć lat po rozwodzie pisywała do mnie długie listy na Boże Narodzenie. Nigdy jej nie odpisałem. Nie jestem pewien, kiedy po raz pierwszy ujrzałem Lidię Vance. Było to chyba jakieś sześć lat temu. Po dwunastu latach porzuciłem właśnie pracę na poczcie i próbowałem pisać. Byłem przerażony. I piłem. Więcej niż zwykle. Pracowałem nad swoją pierwszą powieścią. Siedząc nad maszyną do pisania, wypijałem co wieczór pół litra whisky i dwanaście piw. Do bladego świtu paliłem tanie cygara, waliłem w maszynę, piłem i słuchałem muzyki klasycznej z radia. Postawiłem sobie za cel dziesięć stron dziennie, ale dopiero następnego dnia mogłem sprawdzić, ile naprawdę napisałem. Wstawałem rano, wymiotowałem i kierowałem się do frontowego pokoju, by zobaczyć, ile kartek leży na kanapie. Zawsze przekraczałem swój limit. Czasami było ich siedemnaście, osiemnaście, dwadzieścia trzy lub dwadzieścia pięć. Rzecz jasna, fragmenty napisane w nocy trzeba było jeszcze poprawić albo wyrzucić do kosza. Napisanie mojej pierwszej powieści zajęło mi dwadzieścia jeden dni. Właściciele domu, w którym wtedy mieszkałem, rozlokowali mnie od frontu, a sami rezydowali na tyłach budynku.
Uważali mnie za wariata. Każdego ranka znajdowałem na ganku dużą brązową papierową torbę. Zawierała przeróżne wiktuały. Zwykle były to pomidory, rzodkiewki, pomarańcze, zielone cebule, puszki zupy, czerwone cebule. Co drugą noc piłem z właścicielami piwo do czwartej, piątej nad ranem. On szybko odpadał, a ja i jego stara trzymaliśmy się za ręce i co jakiś czas całowaliśmy się. Przy drzwiach zawsze żegnałem ją głośnym całusem. Miała straszliwe zmarszczki, ale to przecież nie jej wina. Była katoliczką i słodko wyglądała w różowym kapelusiku, kiedy w niedzielny poranek wybierała się do kościoła. Wydaje mi się, że Lidię Vance poznałem podczas mojego pierwszego wieczoru autorskiego w księgarni Zwodzony Most na Kenmore Avenue. Znowu byłem śmiertelnie przerażony. Czułem się lepszy, a mimo to strach ściskał mnie za gardło. Kiedy się tam zjawiłem, pozostały już tylko miejsca stojące. Peter, właściciel księgarni, który żył z czarną dziewczyną, miał przed sobą stertę banknotów. Kurwa, odezwał się do mnie, gdybym zawsze mógł zgromadzić taki tłum, miałbym dość forsy na kolejną podróż do Indii. Na powitanie zgotowano mi owację. Jeśli chodzi o publiczne czytanie własnych wierszy, miałem za chwilę utracić dziewictwo. Po pół godzinie czytania ogłosiłem przerwę. Byłem wciąż trzeźwy i czułem, jak z ciemności wpatrują się we mnie dziesiątki oczu. Kilka osób podeszło do mnie, żeby porozmawiać. Potem, w krótkiej chwili spokoju, zbliżyła się Lidia Vance. Siedziałem przy stole, popijając piwo. Położyła obie dłonie na krawędzi stołu, pochyliła głowę i spojrzała mi prosto w oczy. Miała długie brązowe włosy, dość długi, nieco spiczasty nos i lekkiego zeza. Promieniowała żywotnością. Człowiek wiedział, że ona stoi obok. Poczułem silne fluidy, które nas połączyły. Te dobre, te odpychające i jeszcze jakieś trudne do określenia, błądzące bezładnie, ale jednak fluidy. Przyglądała mi się, a ja spojrzałem na nią. Miała na sobie zamszową kurtkę kowbojską z frędzlami wokół szyi. Jej piersi wyglądały naprawdę nieźle. Powiedziałem do niej: <clears throat> mam ochotę zerwać te frędzle z twojej kurtki. Od tego moglibyśmy zacząć. Odwróciła się na pięcie i odeszła. Moja odzywka nie zadziałała. Nigdy nie umiałem rozmawiać z kobietami. Ależ miała dupcie.
Gdy się oddalała, wpatrzyłem się w ten jej krągły tyłek. Niebieskie dżinsy opinały go pieszczotliwie. Nie byłem w stanie oderwać od niego wzroku. Zakończyłem drugą część wieczoru i zapomniałem o Lidii, tak jak o kobietach mijanych na ulicy. Wziąłem pieniądze, złożyłem autografy na kilku serwetkach i skrawkach papieru, wyszedłem i pojechałem do domu. Nadal co wieczór pracowałem nad moją pierwszą powieścią. Nigdy nie zaczynałem pisać przed osiemnastą osiemnaście. To o tej porze podbijałem na poczcie kartę zegarową. Zjawili się punktualnie o szóstej. Peter i Lidia. Popatrz tylko, Henry, kogo ci przyprowadziłem, triumfalnie obwieścił Peter. Lidia wskoczyła na stolik do kawy. Jej niebieskie dżinsy były jeszcze bardziej obcisłe niż poprzednio. Przechylała głowę z boku na bok i jej długie brązowe włosy falowały wraz z nią. Była szalona. <laughs> Naprawdę cudowna. Po raz pierwszy przyszło mi do głowy, że mógłbym się z nią kochać. Zaczęła recytować wiersze, swoje własne. Fatalne. Peter próbował ją powstrzymać. Nie, żadnych rymów w domu Henry'ego Chinaskiego. Zostaw ją, Peter. Chciałem napatrzeć się do woli na jej pośladki. Przechadzała się tam i z powrotem po tym starym stoliku. Potem zatańczyła. Wymachiwała rękami. Jej wiersze były okropne. Jej ciało i szaleństwo. Wręcz przeciwnie. W końcu zeskoczyła na podłogę. Jak ci się podobało, Henry? Co? Wiersze? No, tak sobie. Stała na środku pokoju, ściskając w dłoniach swój maszynopis. Peter objął ją. Chodźmy się pieprzyć, wychrypiał bezceremonialnie. No, chodź. Odepchnęła go. W porządku, parsknął. Wychodzę. To idź. Mam tu swój samochód. Mogę sama wrócić do domu. Peter pobiegł do drzwi. Zatrzymał się i odwrócił w moją stronę. Dobra, Chinaski. Nie zapomnij, kogo ci przyprowadziłem. Trzasnął drzwiami i już go nie było. Lidia opadła na kanapę blisko drzwi. Usiadłem tuż obok. Spojrzałem na nią. Wyglądała wspaniale. Bałem się. Wyciągnąłem rękę i dotknąłem jej długich włosów. Miały w sobie coś magicznego. Cofnąłem dłoń. Czy te wszystkie włosy są naprawdę twoje? Spytałem, choć przecież dobrze wiedziałem.
Tak, odparła. Ująłem ją pod brodę i niezgrabnie próbowałem zwrócić jej twarz ku sobie. W takich sytuacjach zawsze brakowało mi pewności siebie. Pocałowałem ją lekko. Poderwała się z miejsca. Muszę już lecieć. Opłaciłam opiekunkę do dzieci. Zostań. Dam ci dla niej parę dolców ekstra. Zostań jeszcze chwilę. Nie, nie, nie mogę. Muszę iść. Podeszła do drzwi. Ruszyłem za nią. Otworzyła drzwi i odwróciła się. Objąłem ją po raz ostatni. Uniosła głowę i pocałowała mnie leciutko. Odsunęła się ode mnie i włożyłem jej do ręki maszynopis. Drzwi się zamknęły. Usiadłem na kanapie z jej wierszami w ręku i słuchałem, jak uruchamia silnik samochodu. Wiersze były spięte z zszywką, odbite na powielaczu i zatytułowane Onna. Przeczytałem kilka. Były interesujące, pełne humoru i erotyzmu, ale fatalnie napisane. Oprócz Lidii autorkami były jej trzy siostry. Wszystkie tak samo wesołe, odważne i seksowne. Odłożyłem kartki i sięgnąłem po butelkę whisky. Na dworze było ciemno. Radio grało głównie Mozarta, Brahmsa i Beethovena.